Dziękuję za Grand Prix na Festiwalu Polonijnym Losy Polaków, właśnie za spektakl Inspekcja. Ja myślę, że podejmując się realizacji tego spektaklu, no właśnie chciałem złożyć też hołd i współtwórcy tego spektaklu, mojemu tacie, który zawsze losami Polaków żywo się interesował, opowiadał o dramatycznych dziejach naszej ojczyzny, ale też chciałem złożyć hołd tym bohaterom, tym ludziom, o których opowiadamy w spektaklu, czyli o polskich oficerach, którzy w Kozielsku w 1939 roku, w 1940 przebywali w obozie sowieckim, którzy byli w obozie w Starobielsku, w Ostaszkowie, no a potem zakończyli swoją życiową drogę w Katyniu. Myślę, że to jest też spektakl, który przywołuje tą traumę Polaków w Związku Sowieckim, traumę, która też jest związana z akcją antypolską NKWD 1937-1938. Cieszę się, że jest taki festiwal, który właśnie koncentruje się na pokazywaniu losów Polaków, z którego myślę, że i dzisiaj możemy się sporo nauczyć. I myślę, że warto przypominać tą przeszłość, ponieważ ona ciągle jest aktualna, moim zdaniem. To nie jest tylko kwestia martyrologii, właśnie wspominania polskich cierpień, ale myślę, że to jest bardzo ważne, żeby przypominać sobie pewne postawy z przeszłości, które mogą dzisiaj nas kształtować, które mogą być dla nas dzisiaj ważnym punktem odniesienia. No właśnie, jak trwać przy swojej tożsamości, jak trwać przy wartościach, które są dla nas ważne. No i myślę też, jak w sytuacji próby pozostać przyzwoitym. O tym jest spektakl Inspekcja i to nagroda Grand Prix dla mnie jest takim potwierdzeniem, że o tych wartościach warto mówić, I warto też mówić w sposób jakby nowoczesnymi środkami wyrazu, tym razem właśnie w ramach teatru telewizji. Też przy okazji chciałbym podziękować Telewizji Polskiej, właśnie Agencji Kreacji Teatru Telewizji Polskiej, że dała szansę temu tematowi, temu spektaklowi na realizację. No i patrzę z nadzieją w przyszłość na kolejne realizacje teatru telewizji. Myślę, że to jest jedyne takie miejsce dzisiaj w Polsce, gdzie można obejrzeć produkcje historyczne jakby z tygodnia na tydzień, realizowane bardzo skromnymi środkami, ale myślę, że bardzo często na niezwykle wysokim poziomie. Po to jest właśnie telewizja publiczna w Polsce, żeby sięgać po takie tematy, które dla nas jako zbiorowości są niezwykle ważne. No i zaprzęgając talent twórców z bardzo różnych stron. Jeszcze raz dziękuję za nagrodę. Kłaniam się nisko wysokiemu jury, no i oczywiście organizatorom. Mam nadzieję, że festiwal będzie trwał nadal. No i że nadal na tym festiwalu będą pokazywane równie wartościowe pozycje jak do tej pory przez te 15 lat, które za nami. Dziękuję bardzo.